Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Snow i zapraszam na kolejny już odcinek F E A R dwa Project Origin. Dzisiaj druga próba przejścia, znaczy druga próba, to już jest któraś próba z kolei przejścia tego wkurzającego etapu z tymi dzieciakami. Tak naprawdę nie wiem, czy to są dzieciaki, tak podejrzewam, jeden z nich nie wiadomo dlaczego cały czas się trzyma tej szyby. Nie wiem w ogóle, jakim cudem ty się tutaj trzymasz, ale trzymaj się, nie ruszaj się, nawet jak ja wyjdę. Ku mojemu zaskoczeniu gra zapisała się tuta-, y, tutaj, tak więc pierwszy etap mamy już za sobą. Tu są jeszcze jakieś ślady. Małpy jedne. Na szczęście po wczytaniu życie mamy pełne. Nie wiem, czy nasz bohater będzie, y, chciał używać w końcu apteczek. Mam nadzieję, że będzie chciał. Nie! Nie granat! Nie! Ale chyba jakiś dostał. Co mnie cieszy. Tutaj były jakieś granaty. Chciałem włączyć spowolnienie, ale wyszło co wyszło. Spowolnienie jest pod innym przyciskiem. Gdzie jesteście? Tu. Wejdź, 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 wejdź. Będziemy tak systematycznie je wykańczać. Tam się jeden tłucze. Chciałbym, żeby tu przyszedł. O! Fuck, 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 fuck! Odejdź! Jasny gwint, ile was tam jest? Wiecie co? Teraz tak sobie pomyślałem. Nie, nie kucaj. Tak. Mhm. Czy ty dorzucisz tamtą minę? O! Jeszcze jeden jest gdzieś tutaj chyba. Chciałbym cię tak... No pięknie. Nawet upuściłeś życie, co mnie bardzo cieszy. No proszę, no pro... O proszę, nagle apteczek zachciało ci się używać. Mm, przeładuj, przeładuj. Jest tylko kwestia tego, czy oni się w pewnym momencie kończą.
Chyba się skończyli. Dobra, ty nie żyjesz. Myślałem, że udajesz. Nie dam się zaskoczyć. Czai się tam skubaniec. Już się nie czai. Nie ma litości. Dobra, wybierzemy sobie właśnie karabin. Mam nadzieję, że w tym pomieszczeniu mamy spokój od nich. Latarkę sobie podarujemy, jest tu w cholerę jasno. Tu nie przejdę, nie przejdę. Co mamy tutaj? Zapisywanie, to mnie cieszy. Tam widzę pancerz, który bardzo chciałbym podnieść. Dziękuję. Granaty, bardzo, bardzo, bardzo. Strzelba automatyczna. Nie. Sorry. Dziękuję. Co my tutaj mamy? S M G, S M G, S M G. Dużo S M G. Ale jak na razie pozostanę jeszcze przy karabinie zwykłym. Dobra, idziemy dalej. Co to było? Coś mi się tu nie podoba. Wężowa pięść! No wreszcie! A więc to tobie, Genevieve, groziła bronią.
You made it!
Siemano.
Man, I thought I was toast! I'm Terry, Terry Halford, A K A Snakefist. Shh, did you hear something?
Nic nie słyszałem, ale widziałem tam coś.
With Lieutenant Stokes' help, I was able to establish a link to the computer in your armored personnel carrier. I'm uploading all my files right now. We can go over them on the way. By the way, don't pick your nose. She's watching us on the security cameras. But you can't hear us, so you can call her whatever you want. Looks like the file transfer's done. We can take the elevator in the main lobby, but we'll have to head through the holding area. I hope you took care of all the specimens.
Oh, that ain't good. Replica forces are pouring into the facility. They, they must be converging on your telesthetic signature. You're becoming a magnet for them.
Świetnie.
I have something you might want. I grabbed it from the experimental weapons lab when the shit started flying.
Co?
Which reminds me, have you ever seen a hippopotamus fight? They start crapping and wagging their tails really fast and shit just flies everywhere. It's fucking insane.
Co ty oglądasz?
Here we go. It's just a prototype, so it's a little quirky, but it packs quite a punch. Now, let's get the hell out of here.
Wow! What the hell? Karabinu szturmowego sobie nie podaruję. Snajperka. Chrzanić i tak mamy mało okazji, żeby z niej skorzystać. Co to było? Ulala. Snake Fist. Co to było? Przypominają mi się te niewidzialne stworki z pierwszej części. E, a, coś tu mamy. O, Almy się nie da przejąć. Dokładnie. trzy procent szans na przejęcie Almy. Wow! Ja chcę tą spluwę wypróbować. I jednocześnie nie chcę się nadziać na tego dziada, który obciął mu głowę. I musimy się wrócić przez ten korytarz z tymi... O mój Boże! Wow, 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 tu, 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 tu. Tak chcecie się bawić? Macie.
No wystaw się, wystaw się. W tym momencie przydałaby się właśnie snajperka. Czy już jest czysto? Jeden tylko? Było ich więcej. A, moja nitownica. Jak ja cię lubię. Ale twoje działanie jest tutaj naprawdę bezużyteczne. Gdzie mi tu lezie? Mam nadzieję, że broń zrzuciłeś na sam dół. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Nie, nie chcę. Nie chcę tamtędy. Strzelba. Nie broń energetyczna. Strze- właśnie, właśnie, strzelba. O nie! Nie za bardzo zdaję egzamin. A masz! Niech stracę. Przynajmniej będzie widowisko. Do cholery jasnej, czy wy musicie się tutaj pojawiać wtedy, kiedy ja mam zmienioną broń? O, <laughs> o, nie mów, że ci to coś zrobiło. Już padłeś. Świetnie. Kolejny biegnie. Dobra, ruszmy się, bo to w końcu nie o, nie o to chodzi, żeby stać w miejscu. Coś tutaj mogłem podnieść. Nie wiem w sumie co. Au, au. Czy ty dasz radę tam przeskoczyć? Ja w to wątpię. Oczywiście. I co? Zaciąłeś się. Serio? Au! Skąd? Jaki wielki bydlak! Cholera zewsząd. Strzelają, strzelają. Ała, ała, ała. Jeszcze drzwi zamknięte. Genialnie.
Jeszcze ktoś? Skoro muzyka gra, to znaczy, że jeszcze ktoś tutaj będzie. Halo? Drzwi, do których mogę wejść. Hmm. To są kolejne. S M G. E, tfu, nie S M G, tylko nasz karabin. Dobra, ale to mi nic nie daje. Nie. Jak tutaj z czasem? Dobra. Was tutaj wykończyłem, ale wy... Dziękuję za amunicję. Czy ja znowu tutaj muszę coś przełączyć? Nie. Aha. Wow, wow, tu, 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 tu. Wstań, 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 wstań i zeskakuj na dół. Ze... Nie chwytaj się. Skąd ten mały dziad się tam wziął? To ja się o to chciałbym dowiedzieć. O, w złym momencie. No cholera, wyparowali. Uuu, oj, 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 oj. To w ogóle, w ogóle, w ogóle, ale to w ogóle nie wyszło. Jeszcze jeden powinien gdzieś tu być. Dobra, czysto. Wejdźmy. Potężne, potężne drzwi. Uuu. Coś się tu wyczyniało. Energia, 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 świetnie. Jedna apteczka. Trzeba będzie oszczędzać. Dobra, spokój, cisza. Pancerz bardzo chętnie. Kolejny trup. Miotacz ognia, powiadacie, ale miotaczem ognia już się bawiłem i no nie za bardzo, nie za bardzo.
Tędy czy tędy? Dobra, tu są drzwi zamknięte. No, leżeć. Tylko szybko jeszcze rzucimy okiem, czy coś tutaj może jest. Już uspokoili się. Jeszcze ktoś. Wszyscy, wszyscy. Dobra, możemy iść do przodu. O, a cię ktoś potraktował? Holender, my się wracamy. Ciebie tu wcześniej nie było. Wow! Jasny gwint, ilu was jeszcze przyjdzie? O, o. Gin. Nitownica. Nie. Zobaczymy, czy oni tutaj coś mieli. O, dziękuję. Oj, dziękuję. Wszystko, wszystko. Otoczenie jest strasznie głośne. Mam nadzieję, że mnie nie zagłusza. Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. Hmm. A tutaj coś ciekawego jest? Jakbym już tu był. Tak karabiny sobie leżą. Same z siebie. Co tutaj? Wyciągnij. Nie podoba mi się to, że ta głowa tutaj leży.
Wow, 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 wow. Broń efektowna, ale nieefektywna. Dobra, trzy strzały ze strzelby i to coś pada. Przeładuj. Tutaj jeszcze jakiś jest. Holender, ilu was jeszcze będzie? Dobra, ten padł. Cudnie. Nie chcę ich dopuścić do siebie ani na centymetr. Otwórz. Zamknij. Pancerza nie potrzebuję. Czy tutaj coś, jakiś komputer do uruchomienia? Nie, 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 nie. Dobra. Odnoszę wrażenie, że jeszcze nie powiedziały ostatniego słowa. Ciekawy ubiór, muszę powiedzieć. Jesteście tutaj jakieś niewidzialne dziady? Dobra, jak na razie spokój. Oj tak. I teraz pytanie, kryć tutaj czy kryć tutaj? Właśnie, wiedziałem. Chodź do windy. No, uruchom, uruchom. Dlaczego w każdej windzie musi być jakaś dziura?
I hope you're on your way, Beckett. We've got enemy forces converging from all over.
Tak, tak, już idę, już idę.
No, dotrzyj do transportera. O, mam nadzieję, że to będzie spacerek. Nie wiem, którą broń teraz przygotować, niech będzie ta. Czy oni mnie widzą? Chyba nie. Tak, to będzie coś na zasadzie lustra weneckiego. Oni obserwowali zachowanie dzieci tutaj. Tak więc dzięki temu mogę się przygotować odrobinę. Ty masz co? Strzelbę chyba. Ty będziesz miał karabin. Czy jest tutaj coś, co mogę podnieść? Nie. Aha! Zupełne zaskoczenie. Dziękuję. No podnieś, podnieś. Wow! Już chciałem do niego strzelić. Na szczęście gra nie pozwoliła mi na to.
Into the A P C, Becket. We gotta go.
No wchodzę, wchodzę, wchodzę.
We're good, Manny. Punch it.
To ty żyjesz, Keegan?
I saw what happened to Halford. There was nothing you could have done. Let's take a look at Snake Fist's data. This son of a bitch is true to his word. He gave us more than enough to sink Armacham forever. Assuming we survive long enough.
Czyli naszym kolejnym celem jest wyspa Still Island. E, spacja.
I'll skip the metaphysics and try to keep this as simple as possible. Sergeant Becket, Genevieve Aristide did some nasty things to you back at that medical facility. First came the gene splicing operation to link you to Alma. Then she tricked you into getting into the telesthetic attunement chamber, which strengthened the link. That's why Alma's aware of you, and why you're totally pooch-screwed unless you can destroy her. Which brings me to the telesthetic amplifier in Still Island. You're not psychically potent enough to resist Alma, so we're going to plug you into a device that will crank up your brainwaves. Sadly, the only device that has enough juice for the job is on Still Island, hidden inside the old nuclear reactor.
E, ciekawe miejsce na vlog.
My belief is that the amplifier will theoretically make you powerful enough to defeat Alma in a battle of wills. I say theoretically because my data on Alma's a little sketchy at this point, but the odds are better than that when somebody's head explodes, it'll be hers and not yours.
Seems pretty straightforward. Find the psychic amplifier, plug Becket into it, flip the switch, and Alma's history.
Tak, bardzo proste. A mi mózg usmaży.
So, real island, huh? I thought they shut the reactor down like thirty or forty years ago.
That must have been when Armacham moved in.
According to Snakefist's data, it's the main testing area for Project Origin. How far out are we, Manny?
Fifteen minutes if the roads are clear. Holy shit!
Co znowu? U, aż przydzwoniła!
Where did you come from?
What's going on?
Sorry, Lieutenant. Looks like we really stepped in the shit here. We have enemy targets.
Oj, nieźle obrywamy.
Bearing down on our position. Looks like replicants, and they're pissed.
Sergeant, get us out of here!
I don't have a lot of options. Wait, wait. Up ahead. Man, I don't know.
What?
You better grab a hold of something. I've got an idea.
O, o.
Whoa, whoa. What is that supposed to mean?
Going down! Hang on!
Roller coaster! Czy ja się mam jakoś, nie wiem. Okej, straciliśmy przytomność chyba. Nie.
Dead Street Station, now boarding.
Subway. Good work, Sergeant.
<laughs> You crazy son of a bitch!
Becket, man that turret and cover us. We need to figure out where we are. Tegan, you're up. Beckett, cover us.
Okej, dobra. Ale to sobie zostawimy na następny odcinek. Na pewno będzie to wielka przyjemność. Mamy wielkie działko do dyspozycji. O! Nie jest to mech. Cóż, pobawimy się tylko działkiem. Tak więc dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.